Witam. Teraz przedstawię instalację WordPressa. Wchodzimy na stronę WordPress. WordPress, po prostu WordPress.org. Pobieramy z niej to. Ja już mam pobrane. No jest prosta sprawa, po prostu pobieramy i tu w pobierance mamy gdzieś tu wszystkie. Jezus Maria, znowuż to. Dobra. Jak już mamy pobranego WordPressa, to co należy zrobić? Należy stworzyć bazę danych dla WordPressa na darmowym hostingerze. Hostinger. Ja używam jego. Zalogowujemy się i tworzymy co? Bazę danych. Dla kogo? Dla strony. A jakiej? Mamy jakąś tam stronę i tworzymy dla niej bazę danych. No to nowe konto, tworzymy takie Schmerbuyer dla pewności, żeby było pewne darmowe. Takie na szybkiego. Nazwiemy je test. Test. Generuję hasełko. Używam jego. I jest. Ale teraz ważne jest, żeby mieć to hasło. Test dalej. Jest zużywana. Testowa. Dalej. Używana. No to ZM dalej. Nie jest dozwolone. Zwykła mieć. Dobra. WordPress. WordPress. Dalej. Używana. Dalej. Używana. Dalej. Używana. Dalej. Używana. Super. No. Super. No to dalej próbujemy, szukamy. Szukamy. Teraz. Nie. Testowa. Nie jest dozwolona. Dlaczego? Nie wiem, bo nie mam swojej fazy. A ja chcę zrobić WordPressa nowego. Nev WordPress. Enter. Dalej jest. I tu wpisujemy captcha F6 8E 2. Zgadzamy się z regulaminem, który przeczytaliśmy wcześniej, kiedyś tam.
I, moi drodzy, po wykonaniu tych zacnych działań trzeba wejść na maila, którego mamy w hostingerze zarejestrowanego. Tutaj jest ten mail, ale zaraz to zrobię. I oczywiście, o ile to wyjdzie. A, wyjdzie, wyjdzie. Tylko jeszcze dodatkowa sprawa. Po pobraniu WordPressa trzeba go mieć gdzieś tam na dysku. Mamy tego WordPressa i co trzeba zrobić? No, pierw trzeba stworzyć tą bazę danych za koleją. Stworzymy tą bazę danych MySQL w tym hostingu hostingerowym. No nie, zepsułem. Jeszcze raz muszę to zrobić. Jeszcze raz. Jeszcze jeden i jeszcze raz. 100 lat, 100 lat, niech żyje jedno. No, no. Jak już zrobimy to, to new. WordPress new. Wygenerujemy hasełko. No to jest to hasło. Tutaj ważne jest, no ja je potem, ja je zapiszę i odnajdziemy je. Mujac. Zgadzamy się z regulaminem, który wcześniej przeczytaliśmy. Jest ważny regulamin w każdym bądź razie. I co? Jak już stworzy się to, to się to wymyśli. No i już. I zaraz WordPressa zainstalujemy i będzie dobrze. Tylko jeszcze gdzie ja mam tego WordPressa pobranych? Start. Dokumenty. Tu gdzieś mamy WordPressa zapakowanego. Jest tu, spakowany. Przeniosę go na pulpit od razu. Tu to usunę, bo to są śmieci testowe. No tak, aż tak agresywnie to nie. Tu usuwam przy okazji. Enter. I wklejam tu. WordPressa jest. Rozpakowuję go tu. Prawym przyciskiem myszy Extract to WordPress. I co dalej? <laughs> To są pewne sprawy, które wymagają czasu. I tu będzie trzeba, jak już to nowe konto się stworzy, co nie wiem dlaczego tyle czasu trwa, a poza tym się nie uda, bo jeszcze nie minął czas. Kurde, bo ja to konto robiłem 17 godzin temu, a powinno być co 24 godziny. Tu robiłem 23 godziny. No to chuja, nie zrobię tego teraz tutoriala. Nie nagram teraz tego tutoriala. Chyba że wykorzystam inne konto.
Nie, wykorzystam inne konto hostingerowe. Hostinger. Logujemy się jeszcze raz. Ja to pewnie takie szybkie logowanie. Można przez Google+, można przez Facebooka, można przez wszystko, można przez login i wszystko, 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 wszystko można. I dalej jedziemy z tym koksem. Już się zalogujemy, a ja pokażę na tym, co robiłem wczoraj. Stworzymy nową bazę danych, tą usunę, tamtą stworzę i będzie kod git majonez. I tak, to konto, wchodzimy na nie. Jedno konto, no proszę sprawdzić później. Wiem, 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 wiem. I patrzcie Państwo. Tu mamy, no każdy ma inne, ale my mamy tu takie. Tam jest jedna z dwóch, które można dwie zrobić na całym hostingerze. Dlatego tą usunę. Usuwam ją. Tak. I stworzę nową. Nowa. I nazwa baza danych, nazwa bazy danych. Proszę Państwa. Testowa. Testowa. No nie można więcej znaków, tylko tyle. Testu. Nazwa użytkownika. Piotr. Wygeneruj. Każdy robi sobie jak chce. Generujemy, stwarzamy ją. Tu się pojawi. Baza danych, użytkownik i host. To są trzy ważne informacje, które będziemy używać. To jest testo, Piotr i to. Będziemy to używać do czego? Do instalacji WordPressa. Gdzie? W tym. Tu. Gdzieś ja to, kurczę, gdzie to jest? Tu. Jest tu. I tu, proszę Państwa, wchodzimy w to WordPress. I mamy tu taki plik wp-config sample PHP. Edytujemy go with Notepad++, albo po prostu otwieramy tak jak ja to mam, ale ja sobie kliknę. I co? Pojawia nam się informacje tutaj, konfiguracja WordPressa, nazwa bazy danych, tak jak tutaj musimy to wklepać. Oczywiście nie klepiemy, bo trzeba mieć trochę pomocy. Baza danych się nazywa tak. U2, coś tam, coś tam. Zaznaczamy. Prawym kopiuj. Tu. Wklejamy. Nie skopiowało się. Jeszcze raz. Kopiuj. Dalej nie. To trzeba zrobić tak. Zaznaczyć to. Ctrl C i Ctrl V. Jest.
Użytkownik ten. Ctrl C, też bazy danych stworzonej. I tu. Tylko trzeba pamiętać, że te apostrofy muszą zostać. Ctrl V. Te apostrofy muszą zostać. Tu nic nie zmieniamy, tylko wklepujemy, wstukujemy te dane i hasło. Aha, skąd wziąć hasło? Moi drodzy, to jest prosta sprawa. Mamy je zapisane. Nie. Tu wystarczy tu. Zmień hasło. Wygenerujemy je. Użyjemy. Zmienimy i aktualizujemy. Nie, po prostu wygenerujemy. Jeszcze raz pokażę. Po kolei. Za koleją. Nie. Zmień hasło. Wygeneruj. To hasło będzie już nowym hasłem. Użyj hasła. I zmień. To jest ważne. Tutaj mógłbym dać aktualizuj hasło i znaleźć w narzędziach, w opcjach, ale nie będę teraz tak komplikacji robił. I co dalej, moi drodzy? To hasło wklejamy tu. Ctrl V. Jest. Nazwa hosta serwera MySQL. Gdzie ona jest? Jest tu, na samym końcu. Host MySQL. MySQL Hostinger.pl. Ctrl C, C, Ctrl C i tu localhost. Ctrl V. Kodowanie zostawiamy, tego nie ruszamy, bo mamy wątpliwości. Nie zmieniamy. Ctrl S. I co teraz? Teraz zmieniamy nazwę tego pliku. Tego pliku zmieniamy nazwę na po prostu wp-config, żeby była użytkowa. Enter. I co? I kopiujemy te wszystkie pliki na serwer. To jest proste. Proste to jest, kurde. Tylko trzeba, moi drodzy, trzeba mieć taki serwer. Tu jest FileZilla, a nie Flash, tylko FileZilla. Mam nadzieję, że on się nie włączy. <laughs> Bo będę płakał tutaj. No, włączył się. Nie akceptuję do spania. Ale FileZilla zaraz się włączy. Chyba tak, bo już myśli. Ja to widzę. 3, 2, raz, start. I uruchamiamy. Tu jest już zrobiony serwer WordPress. Serwer WordPress. I już mam tu skopiowane wszystko. Tylko po prostu trzeba zrobić tak, że tu znajdujemy WordPressa tego z pulpitu, tego z pulpitu.
WordPressa. No. No, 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 no. No, no, no. WordPress. Gdzie on jest? Tu jest, tu jest, tu jest. Tu jest. I patrzcie, to wszystko Ctrl A i przenosimy tu. Prawym przyciskiem myszy wyślij. I to długo trwa, dlatego ja prześlę tylko ten plik. Tylko ten plik i nadpiszę go, bo on już tu jest, tylko jest z innymi danymi. Przesyłam go. Wysyłam go. Nadpisujemy OK. I co? I wchodzimy na stronę WordPressa. Pobierz paczkę, skopiuj, edytuj plik wp-config znajdujący się, tak, tu dodaliśmy wszystkie dane i na końcu wchodzimy na stronę WordPress. Na końcu wchodzimy na stronę WordPressa konfiguracyjną naszej strony, czyli jak ją nazwaliśmy? Tu jest nazwa strony, to jest ta strona. Ty psiku. Kopiujemy to, wklejamy to tu i dajemy tu slash wp-admin install php. I co nam się pojawia? Instalacja WordPressa. Tytuł witryny, czyli o czym jest ta strona, już tu mam. Nazwa użytkownika też, hasło. Jeżeli nie wpiszemy, to nic się samo wymyśli, ono się samo stworzy, tylko potem sobie zapiszemy i tak będzie sobie. No. E-mail podajemy, żeby była pewność, taka pewność. I to się przydaje. I zainstaluj WordPressa. To jest ta tak zwana szybka 5-minutowa instalacja WordPressa. Nie wiem, ile mi to zajęło, ale wiecie, no nie jest to skomplikowane. I potrzebne są dane dostępu do serwera, jakiś kurczę, dana baza danych, MySQL i jedziemy z tym koksem. Dziękuję.